W wędkarstwie najbardziej cenię sobie niezależność, e, dlatego łowienie na kajaku czy bellyboacie jest dla mnie bardzo fajną sprawą. Najdzie mnie ochota, biorę tak jak teraz kajak i lecę łowić. Jednak trzeba pamiętać, że sam kajak nie wystarczy do takiego łowienia. Trzeba podejść do tego z głową. Dlatego trzeba zadbać o swoje bezpieczeństwo, przede wszystkim o bezpieczeństwo swoich rzeczy, czyli o worek, który jest wodoszczelny, w którym mam jedzenie, picie i inne ważne rzeczy, ale też trzeba pamiętać o komforcie podczas łowienia i dlatego mam tutaj echosondę Deeper Chirp Plus. Deeper to jest taka mała kuleczka, niepozorna, ale w takim łowieniu, które ja najbardziej lubię, czyli dzikim tak naprawdę, gdzie jestem tylko ja i natura, jest to rzecz niezastąpiona. Ta kuleczka naprawdę nie jest ciężka, można ją bezpiecznie przenieść, a daje radę. Wszystko, co potrzeba, jest w tej kuleczce. Kuleczkę mam zamontowaną na specjalnym uchwycie. Uchwyt ten się wygina, ja już go ustawiłem wcześniej na tyle, żebym po prostu mógł mieć fajny, czytelny obraz. Jednak należy pamiętać, że sam Deeper to nie wszystko, ponieważ cały odczyt naszym ekranikiem jest nasz smartfon. Dla wygody korzystania z Deepera mam takie etui na telefon. Pokażę Wam, że jest ono naprawdę niezastąpione, ponieważ mogę sobie zrobić takie małe centrum dowodzenia. I zobaczcie, też najważniejsza rzecz. To jest pływające, więc położę, wypada, a ja się nie boję, bo telefon jest w stu procentach bezpieczny i zgarniam, więc nie ma co się bać, że coś wypadnie, a mówię, no na kajaku jest to stabilne. No i też należy pamiętać o bezpieczeństwu rybek, czyli jakiś mały podbierak, ten, który mam, jest bardzo leciutki. Kładę go, żeby mieć go zawsze pod ręką. Kawał rybska. Chciałem teraz pokazać aplikację do Deepera. Aplikacja jest bardzo intuicyjna, bardzo prosta w obsłudze i tak naprawdę każdy może ją sobie spersonalizować. Więc tak, to co teraz widzicie, to jest główne menu aplikacji. Mamy tutaj odczyt z tej strony jest najnowszy, To, co już było, idzie na lewą stronę. Na górze mamy kalendarz, aparat, pogodę, notatki, mapy, historię, ustawienia. Mamy temperaturę wody, mamy głębokość. No i jak widzicie, jest to tak jak na normalnej echosondzie. Teraz stoję w miejscu, żeby pokazać Wam wszystko, więc nie będzie się zmieniała za bardzo głębokość. I wchodzimy tutaj w ustawienia. To jest z lewej strony taki panel, wystarczy kliknąć. Mamy Smart Imaging, czyli po prostu obraz, jaki chcemy mieć. Ja mam tryb szczegółowy. Tryb szczegółowy pokazuje twardość dna. Warto zaznaczyć, że kolor żółty, tutaj trochę mamy koloru żółtego, jest to dno twarde. Kolor czerwony jest to dno średnie, a kolor taki niebieski, purpurowy jest to miękkie dno. Mamy ikony ryb. Ikony ryb można sobie włączyć lub zostawić. Ja tutaj zostawiam, żebyśmy widzieli, żeby to było bardziej czytelne. Jak kto lubi. Mamy kąt skanowania, chirp. To jest niezwykle ważne. Mamy trzy opcje. Opcję low. To jest opcja, jeśli szukamy ryb, nie zależy nam na dokładnym skanie i po prostu chcemy szybko znaleźć miejsce, gdzie jest jakaś ławica. Tutaj nie pokazuje to, jak widzicie, dokładnie dna, tylko po prostu pokazuje sygnały. Jest to najszybsza częstotliwość. Jak gdzieś płyniemy, szukamy miejsca, znajdziemy to miejsce, które dokładnie chcemy sprawdzić, to wtedy przesuwamy na opcję mid. Opcja mid to jest taka opcja dla mnie najbardziej optymalna na kajaku, ponieważ ta, jak widzicie, trochę wolniej się przesuwa sygnał, znaczy to skanowanie trwa trochę dłużej, ale jest ono bardziej dokładne. Mamy opcję high. High, czyli tutaj jest ten Chirp Plus, czyli to największe natężenie. To jest bardzo dokładna rzecz. Fajna, jak łowi się na lodzie, bo niestety każde poruszenie może doprowadzić do jakichś takich nieczytelnych sygnałów. Pod lód jest to naprawdę super. Montujemy pod lód na innym uchwycie, puszczamy. Rzecz super. Ja zostaję przy ustawieniu kąta skanowania mid, czyli średni. Mamy też na samym dole czułość. Czułość zależy od czystości wody. Pomimo że jest lato i ta woda ma jeszcze trochę glonów zielonych w sobie, to jest ona w miarę czysta. Więc tą czułość ustawię wysoko. Jednak ze względu na te glony zostawię tak w okolicach siedemdziesięciu pięciu procent, osiemdziesięciu procent. Ponieważ im woda jest czystsza, tym ta czułość powinna przesunąć się do dziewięćdziesięciu czy stu procent. Jeśli woda jest mętna, to żeby sygnał był jak najlepszy, wtedy trzeba zniżyć tak do pięćdziesięciu do czterdziestu procent. Jak widzicie, tutaj te drobinki są po prostu pomijane przez aplikację. Tak jak mówiłem, ja zostawiam u mnie na siedemdziesiąt pięć procent, bo są te glony i poza tym no, widzę wszystko, co potrzebuję, czyli ryby.
I to, to jest wszystko. Każdy może sobie dostosować, jak chce. Warto też pokazać tryb podstawowy. Chwilę trzeba na niego poczekać, żeby się przesunęło. Tryb podstawowy tak naprawdę no, jest bardzo podstawowy. Jak ktoś zaczyna dopiero z echosondą, jest to jego pierwsza echosonda, nie wie, jak do końca odczytywać te sygnały, nie wie, jak wyglądają ryby, myli czasami ryby, czy nie wie, jak wygląda ławiczka ryb, to ten tryb podstawowy pokazuje nam, gdzie jest podłoże i gdzie jest ryba. No tak jak mówię, ja już trochę czasu pływam z chirpem, więc zostawię takie ustawienia, jakie teraz ustawiłem.